Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna. Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo. Znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki, zostanie nazwany Synem Najwyższego, bo Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica pańska. Niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Pierwszego dnia wchodziliśmy z dwoma ślepcami do domu, w którym jest Jezus, żeby w środku domu, w środku naszej codzienności usłyszeć pytanie, gdzie Pan ma nas dotknąć, gdzie potrzebujemy najbardziej Jego dotyku. Wczoraj Pan ponawiał to pytanie. Domagał się natarczywie odpowiedzi na nie i przekonywał nas, że każde z nas może i ma być cudem, który Bóg sprawia w świecie, który wspólnie tworzymy. A dzisiaj słowo zaczyna się od pytania, które Bóg stawia Adamowi i każdemu i każdej z nas. Gdzie jesteś? To gdzie jesteś? W twoim życiu, w twojej historii. Gdzie jesteś? Z czym się mierzysz? Co przeżywasz? A w Ewangelii słyszymy, że Bóg nie wezwał Maryi do siebie, do, do, do swojego, nie wiem, urzędu, biura. Nie kazał jej nawet pielgrzymować do świątyni w Jerozolimie. Ale posłał anioła do Nazaretu, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef. Anioł, wszedłszy do niej do domu, w jej codzienność, w jej zwykłość, powiedział: bądź pozdrowiona, pełna łaski.
Bóg szuka nas tam, gdzie jesteśmy i znajduje nas tam, gdzie jesteśmy. Przecież Bóg nie pyta Adama, gdzie jesteś, dlatego że nie wie, gdzie Adam jest. Bóg wie doskonale. Ale pyta Adama i pyta mnie i pyta ciebie dzisiaj, gdzie jesteś, żeby Adam się do Boga odezwał. Żebyśmy my dali się wciągnąć od nowa dzisiaj w rozmowę z Bogiem. I tak Bóg znajduje Adama w jego grzechu. I tak Bóg w dzisiejszej Ewangelii znajduje Maryję w jej niemocy. Bo w tamtym momencie nie ma na świecie nikogo słabszego, nikogo mniejszego. Jeśli Łukasz pisze, że Nazaret był miastem, to znaczy, że nigdy w Nazarecie nie był. Słuchajcie, Bisztynek to jest naprawdę metropolia w porównaniu do Nazaretu. Nazaret to było kilkadziesiąt domostw urządzonych w grotach w stoku wzgórza. Do takiej groty dobudowywano dwie, trzy ściany, kawałek dachu, to był dom. Tak wyglądał dom świętej rodziny w Nazarecie. Jakby ktoś chciał być bardzo złośliwy, to by powiedział, że to byli jaskiniowcy. Maleńka miejscowość, po której nikt niczego się nie spodziewa, nic tam nigdy się nie wydarzyło i właściwie nie ma prawa wydarzyć. A ona jest kilkunastoletnią dziewczynką, żyjącą w czasie, w kulturze, gdzie kobieta generalnie miała niewiele do powiedzenia, gdzie była właściwie bezbronna, jeśli nie chronił jej autorytet ojca, męża albo dorosłego syna. A ona, jak słyszymy w tej Ewangelii, już jest niejako wyjęta spod opieki swojej rodziny, bo została zaślubiona Józefowi, ale jeszcze nie, nie, nie przeniosła się do jego domu. A więc jeszcze nie jest całkowicie pod jego opieką. Jest w jakimś pomiędzy, w jakimś zawieszeniu. Nie ma nikogo słabszego, mniej znaczącego, bardziej bezradnego w tamtym momencie na świecie niż ona. I w tej bezradności Bóg ją znajduje. I Bóg mnie i ciebie chce dzisiaj znaleźć w naszej bezradności. Także w bezradności wobec naszego grzechu i tego, co grzech z nami robi. Adam mówi, przestraszyłem się, bo jestem nagi i schowałem się. Chwilę wcześniej opis stworzenia człowieka kończył się takim zdaniem, że mężczyzna i jego żona byli nadzy i nie odczuwali wobec siebie wstydu, to znaczy nie musieli się siebie nawzajem obawiać. Nie musieli niczego przed sobą zakrywać. Mogli być cali do dyspozycji dla siebie nawzajem. A w tej chwili Adam mówi, jestem nagi i boję się w związku z tym. I czuję potrzebę, żeby się schować, żeby się ukryć. Jestem nagi i wstydzę się tego.
Nie znamy tego. Takich momentów w życiu, kiedy trudno nam sobie samym popatrzeć w oczy w lustrze. Kiedy boimy się i o siebie, i samych siebie. Wstydzimy się siebie, nie tylko przed Bogiem, nie tylko przed ludźmi, ale przed samymi sobą. Mamy do siebie żal, wstręt z powodu grzechu, z powodu jakiegoś błędu, jakiejś klęski. A to nie wszystko, czego Adam doświadcza. Kto ci powiedział, że jesteś nagi? Czyżbyś zjadł z drzewa, z którego miałeś nie jeść? Niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi i zjadłem. Nie wiem, czy czujecie dramat tego zdania, które Adam w tym momencie wypowiada. Bo jeszcze przed chwilą, widząc Ewę po raz pierwszy, wykrzykiwał, że to jest ciało jego ciała, kość z jego kości. Że jedność z nią, że wspólnotę z nią, że bliskość z nią przeżywa tak, jakby byli właściwie jednym organizmem. Już nie ma ciała z ciała i kości z kości. Niewiasta, którą postawiłeś przy mnie. Kolokwialnie mówiąc, dałeś mi, Panie Boże, nasyłałeś mi tę babę i to wszystko przez nią. Nie znamy tego? Że ci, których kochamy, którzy są dla nas przecież ważni, drodzy, naraz stają się krzyżem niemal nie do uniesienia, dopustem Bożym, że dla siebie nawzajem się tym stajemy. To robi z nami grzech. My często myślimy o naszym grzechu, że no grzech polega na tym, że ja złamałem jakąś zasadę, przekroczyłem jakieś prawo, jakąś normę. No, że tak nie wypada. A może trzeba dzisiaj stanąć twarzą w twarz ze swoim grzechem, z prawdą o, o tym, co grzech mi zabiera, co grzech rujnuje. Zaczynając od tych codziennych grzechów, które zwykliśmy lekceważyć, po te naprawdę poważne. Bo w każdym z nich nie idzie tylko o to, że są przekroczeniem jakiejś normy czy prawa, ale niszczą nie, nieraz bezpowrotnie jakieś dobro, które mogło być w naszym życiu, kwitnąć między nami. Każdy nasz grzech, od tego najmniejszego, najbardziej codziennego zaczynając, z czegoś nas okrada, uniemożliwia coś pięknego, dobrego, prawdziwego. Z czego okrada mnie mój grzech? Co niszczy?
Czcimy dzisiaj Maryję, nową Ewę, niepokalaną, wolną od grzechu. Dlaczego jednak w tę uroczystość jej poczęcia czytamy Ewangelię o poczęciu Jezusa? Z jednego powodu. Bo w tej Ewangelii Bóg przez anioła nazywa Maryję pełną łaski. Bo ostatecznie to jest najgłębszy, najważniejszy sens i wymiar jej bycia niepokalanie poczętą. Nie to, od czego jest wolna, choć to niesamowicie piękne i ważne, ale to, czego jest pełna. Jest pełna łaski. Grzech jej nic nie zabrał, grzech w niej nic nie zniszczył, a więc jest całkowicie zdolna do miłości, całkowicie zdolna do dobra. Dlatego Bóg może jej powierzyć swojego Syna. Piękne jest w tej Ewangelii to, że Maryi wcale nie jest tak bardzo prosto przyjąć to słowo. Tu w naszym tłumaczeniu, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, słyszymy, zmieszała się na te słowa, rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Ale jakbyśmy sobie zajrzeli do tekstu oryginalnego, to tam jest mocniej przez Łukasza to napisane. On pisze, że ona została zakłopotana tym słowem. Miała kłopot z tym słowem. I rozprawiała z nim. Niemalże była gotowa dyskutować z tym słowem Boga o sobie. Jesteś pełna łaski, całkowicie zdolna do miłości, całkowicie zdolna do dobra. Znalazłaś łaskę u Boga. To nie, nie chodzi o to, że Maryja sobie wychodziła, wiecie, łaskę u Boga. Tam jest znów użyty grecki czasownik, dokładnie ten sam, którego Archimedes użył, kiedy wyskoczył z wanny, odkrywszy swoje słynne prawo i biegał nagi po mieście, wykrzykując: Eureka, eureka, odkryłem, znalazłem. Znalazłaś łaskę, odkryłaś tę łaskę w sobie. I może najważniejsze jest to, że my dzisiaj po to czcimy Maryję w tajemnicy jej niepokalanego poczęcia, ją pełną łaski. Nie tylko, aby się nią zachwycić, nie tylko, aby ją podziwiać, nie tylko, aby wychwalać to, co Bóg w niej i dla niej zrobił. Stajemy blisko niej, naszej siostry, naszej matki, naszej przyjaciółki, żeby razem z nią usłyszeć, że każde z nas, jak tu jesteśmy, jest, może być pełne łaski. Że to, co Bóg dla niej zrobił w godzinie jej poczęcia, dla nas zrobił w chwilę później. W momencie naszego chrztu. Dokładnie to samo. I czyni to dla nas ile razy trzeba, w każdej spowiedzi, w każdej pokucie i pojednaniu. Bóg od nowa czyni mnie i ciebie pełnymi łaski, zdolnymi do dobra, zdolnymi do miłowania.
Drugim czytaniem był dzisiaj dla nas fragment listu do Filipian, w którym Paweł mówi do mieszkańców tego miasta, do członków tego kościoła: gorąco tęsknię za wami, a modlę się o to, by miłość wasza doskonaliła się coraz bardziej i bardziej. Cudne jest to, że Paweł takie słowa kieruje właśnie do tego kościoła, do kościoła w Filippi. To był kościół, który się urodził z jego głoszenia Ewangelii. On pierwszy tam przyszedł z Ewangelią, głosił ją i ludzie, którzy go słuchali, stali się kościołem w tym mieście, chrześcijanami. Cały dowcip polega na tym, że Filippi to była kolonia zamieszkana przez emerytowanych rzymskich żołnierzy i ich rodziny. Czujecie, do kogo Paweł to mówi? Gorąco tęsknię za wami i modlę się, by miłość wasza doskonaliła się coraz bardziej i bardziej. Nie, nie, nie do jakichś o, o, owieczek. Do ludzi zaprawionych w życiu w okrucieństwie. Do ludzi otrzaskanych z brutalnością życia. Do ludzi, których życie nieraz przekonało, że nie ma co się rozczulać, nie ma co się litować. Do ludzi, którzy nieraz oberwali w życiu. Do tych ludzi Paweł pisze: modlę się, by miłość wasza doskonaliła się coraz bardziej i bardziej, bo wy jesteście zdolni kochać. Bo Bóg w was to zaczął. I On też tego dokona. Stajemy obok Maryi, aby usłyszeć, że jesteśmy pełni łaski. Od Boga, który wie wszystko o naszej słabości, który wie wszystko o naszych ranach, który wie wszystko o naszych grzechach. On jeden nie ma co do mnie złudzeń i nie ma złudzeń co do ciebie. I właśnie On jeden. Choćbyśmy my sami o sobie zwątpili, choćby nam wszyscy wokół powiedzieli, że niczego się po nas nie spodziewają, On jeden za każdym razem przychodzi i mówi: możesz być pełen łaski, możesz być pełna łaski, jeśli tylko ją ode mnie przyjmiesz. Do czego Bóg mnie dzisiaj uzdalnia? Do czego mnie uzdalnia, kiedy mówi do mnie tym słowem, kiedy daje mi swojego Syna w Eucharystii, kiedy może przebacza mi grzechy w sakramencie pokuty i pojednania. Nie tylko od czego mnie uwalnia, nie tylko co chce pomóc mi ominąć, żebym już nie popełnił tego grzechu, tego błędu, ale jaki kawałek Królestwa Bożego dzisiaj może zaistnieć, powstać, urodzić się, rozkwitnąć, zaowocować dzięki mnie, ze wszystkimi moimi słabościami.
Dla kogo tu jesteś? Kto zasmakuje odrobiny rajskiego ogrodu, Bożego szczęścia, pokoju, dzięki temu, że Ty dzisiaj słuchasz Chrystusa, że Ty się dzisiaj Nim karmisz. Jeśli ten Adwent się nie skończy przyjściem Pana, tym ostatecznym, na które czekamy, to będziemy raz jeszcze w naszym życiu obchodzić Boże Narodzenie. Zobaczymy, jak Bóg przychodzi w bezsilności, w maleńkości. A potem zobaczymy Go na krzyżu. W dzisiejszym psalmie słyszeliśmy, że Bóg okazał moc swego ramienia. Na oczach pogan objawił swą sprawiedliwość. Zwycięstwo mu zgotowała jego prawica i święte ramię jego. To się stało na krzyżu, kiedy te ramiona były przybite i bezsilne. Żłóbek i krzyż. Żłóbek i krzyż nieustannie przekonują nas o tym, że w bezsilności możemy być pełni łaski i kochać, bo On nas wciąż od nowa uparcie do tego uzdalnia, gdziekolwiek w życiu jesteśmy. Amen.